Witaj, mój drogi, witaj. Witam Cię na torze wyścigów konnych w Służewie.
Cześć.
Czuję się trochę gospodarzem, ale nie jestem. <laughs> Jesteśmy gośćmi.
Je jeszcze nie, jesteśmy na razie gośćmi, a pierwszy raz na takim wydarzeniu jak wyścig. Nie wiem, czego się spodziewać, Marcinie.
Na pewno emocji. To jest mega ważne w tym wszystkim. Możemy stawiać na najlepsze konie. Mamy nadzieję, że wygramy. Jesteś pierwszy raz, więc zawsze z pierwszym razem zauważyłem, że wiąże się też szczęście nowicjusza. Więc warto jest postawić, warto jest zagrać, no bo cóż, emocje w życiu są bardzo, bardzo ważne. A dzisiaj też dla nas jest bardzo ważny dzień, ponieważ nie wiem, czy wiecie, Julian jest również bohaterem naszej okładki magazynu Tygrysy Biznesu, która już w czerwcu. Jesteśmy po sesji zdjęciowej i niebawem będzie więcej materiałów, więcej szczegółów na ten temat, jak również promocja tego kwartalnego wydania. Jak się w ogóle czułeś na sesji?
Pani fotograf przyjechała do mnie do domu, pokazałem jej miejsca, w którym mój biznes kiełkował. Ja swój biznes założyłem w wieku szesnastu lat i pracowałem po prostu w moim pokoju, gdzie jeszcze kilka miesięcy wcześniej odrabiałem zadania domowe, więc fajnie było to wszystko uchwycić, pokazać historię, pokazać też kilka moich pasji, jak gra w golfa, jak grę w szachy. Fajnie było też zobaczyć wieś, z której pochodzę, krajobrazy, piękność, uchwycić to wszystko i mam nadzieję, że to właśnie będzie ukazane na okładce, bo o to chodzi, żeby być autentycznym, żeby pokazywać to, kim się jest, skąd się pochodzi, nie wstydzić się tego, skąd się pochodzi, ba nawet to pokazać.
Dokładnie tak, być sobą po prostu i inspirować tym wszystkim innych. Także zapraszamy do lektury Tygrysów Biznesu, a my idziemy stawiać na najlepsze konie. Dzięki jeszcze raz, że jesteś razem z nami.
Dzięki.
Do zobaczenia, trzymajcie się.